Dzień dobry. Kolejny temat, liczby ujemne. Zupełnie nowy dział. Yy, tak na początku może bardziej intuicyjnie powiemy sobie, co to są liczby ujemne, bez żadnych nawet ćwiczeń. Yy, narysowałam sobie taką po prostu bardzo profesjonalną, yy, bardzo, bardzo profesjonalny termometr. I teraz powiemy sobie, co to znaczy temperatura dodatnia, temperatura to ujemna. Generalnie chyba w drugiej i trzeciej podstawówce są takie rzeczy i wiemy raczej, co to oznacza. Jeśli jest minus pięć stopni, minus pięć stopni Celsjusza, no to czy jest to dużo, czy jest to mało, czy nam jest zimno wtedy? Raczej jest raczej zimno, więc pytanie moje brzmi, czy jeśli mamy minus pięć stopni Celsjusza, a jeśli mamy na przykład jeden stopień Celsjusza, to kiedy jest Wam cieplej? Czy jeśli jest pięć, minus pięć stopni Celsjusza, czy jeśli jest jeden stopień Celsjusza? No, mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, że oczywiście kiedy jest jeden stopień Celsjusza, dlatego że jest, jest tutaj na minusie temperatura. I jeśli nam jest, jeśli jest temperatura na minusie, minus pięć stopni, to jest po prostu zimniej niż temperatura jakakolwiek na plusie. Natomiast kiedy jest y, nam cieplej? Jeśli mamy minus trzy stopnie Celsjusza, czy jeśli mamy minus siedemnaście stopni Celsjusza? No, mam nadzieję, że to też jest raczej oczywiste. Jeśli mamy minus trzy stopnie Celsjusza, jest zimno, ale nie aż tak. Jeśli jest minus siedemnaście stopni Celsjusza, bo generalnie chyba w trzech czy czterech swetrach i tak by pewnie wywiewało nam mózg. Yy, więc zimniej, mniejsza temperatura, niższa, niższa temperatura to jest oczywiście minus siedemnaście stopni, natomiast cieplej, czyli wyższa temperatura, a tym samym właśnie jest to większa liczba, minus trójka, minus trójka jest to większa liczba. W naszym dzisiaj odczuciu, to jeśli ja mówię, że jest to e, większa liczba, czyli nam po prostu jest cieplej. Drugą rzeczą, którą sobie powiemy, to o e, jak rysować, jak zaznaczać na termometrze temperatury. Pierwszą rzeczą, którą musimy tam e, narysować, to jest dziesięć stopni Celsjusza. Przede wszystkim patrzymy na to, gdzie jest zero. Jeśli tutaj mam zero, tutaj na samym środku, to dziesięć stopni, dziesięć stopni Celsjusza będzie powyżej zera, bo jest to liczba większa od zera. Czyli muszę od samego dołu narysować taką linię, która się kończy tutaj na dziesięciu stopniach Celsjusza.
Natomiast jak narysować minus piętnaście stopni Celsjusza? Minus piętnaście stopni to jest to temperatura niższa. Ta, ym, ten słupek nie jest taki wysoki, on jest dużo niższy, bo nam jest zimniej i idąc od samego dołu, ona rośnie, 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 więc minus piętnaście stopni to będzie taki malusieńki słupek idący od samego dołu do minus piętnastu. On nie może się wyżej wznieść, bo gdyby się wyżej wzniósł, to byłaby to wyższa temperatura niż minus piętnaście stopni Celsjusza, a nam właśnie chodziło o minus piętnaście stopni Celsjusza. Minus dziesięć stopni Celsjusza. Mm, tak samo. Idę od samego dołu i wspinam się aż do minus dziesięciu stopni. Nie mogę wyżej, bo mi chodzi tylko o minus, stopni, minus dziesięć stopni. Nie wyższą temperaturę. I teraz y, proszę mi powiedzieć, która temperatura jest wyższa? Minus piętnaście stopni Celsjusza czy minus dziesięć? No zdecydowanie minus dziesięć, bo minus dziesięć stopni Celsjusza jest bliżej zera, więc jest cieplejszy, ciep, cie, więc jest, jest to e, no cieplejsza e, dla nas temperatura niż minus piętnaście. Minus piętnaście jest aż piętnaście stopni do zera chociaż, a tutaj mamy dziesięć stopni. Więc ta temperatura minus piętnaście jest niższa i liczba jako wartość też jest mniejsza. Jeśli chodzi o y, zadanie drugie, mamy po prostu odczytać temperaturki w podpunkcie A. Ile ten słupek, jaką ma wysokość? Jeśli ta dłuższa kreska ma pięć stopni Celsjusza, to później liczymy sześć, siedem, osiem. osiem stopni Celsjusza. Jeśli temperatura jest, znajduje się, ten słupek znajduje się poniżej zera, musimy zawsze dopisać minus, bo jest to temperatura ujemna. Yy, mieliśmy tutaj temperaturę dodatnią, dziesięć stopni Celsjusza, mieliśmy temperaturę ujemną, minus piętnaście stopni Celsjusza, natomiast yy, czy jest jakaś temperatura, która nie jest ani dodatnia, ani ujemna? No jest to zero. zero jest temperaturą yy, ani dodatną, dodatnią, ani właśnie ujemną. Nie jest dodatnia, ani ujemna. I teraz gdybym chciała zaznaczyć zero, to oczywiście od samego dołu, wszystko rysujemy od samego dołu, rośnie aż do zera. To jest moja temperatura ani dodatnia, ani ujemna. Przejdźmy teraz do osi. Narysowałam tutaj fragment osi liczbowej, taką, którą wy zwykle znacie, tylko tak dziwnie zaczęłam, bo zaczęłam tutaj na samym środku. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No łatwo się domyślić, że będę teraz dorysowywała tą drugą część, lewą stronę właśnie osi, co jest o jeden mniejsze od zera.
Minus jedynka. Później, co jest jeszcze mniejsze? No jaka temperatura jest na przykład o jeden mniejsza od minus jedynki? No minus dwa. Następnie jest to minus trzy, minus cztery, minus pięć. I zwróćcie uwagę, że gdyby nie minusy, to tak naprawdę mielibyśmy odbicie takie lustrzane, symetrię właśnie. Dlatego, że wszystko, co idzie w prawą stronę, rośnie nam tutaj, jest to, są to liczby dodatnie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i tak dalej. A wszystko, co jest od zera, nam tutaj maleje, natomiast liczby takie bez tych, to się nazywa wartości bezwzględnej, bez minusów, one rosną, bo to jest minus jeden, minus dwa, minus trzy, ale tak naprawdę są to liczby coraz mniejsze. Minus szóstka jest coraz mniejsza, minus siódemka, minus ósemka, minus dziewiątka i tak dalej. Zwróćcie uwagę, że gdyby nie minusy, mielibyśmy to samo tutaj, to samo tutaj, to samo tutaj. To są liczby przeciwne. One znajdują się po przeciwnej stronie zera. Mam czwórkę, po przeciwnej stronie e, w tej samej odległości będę miała minus czwórkę. Piątka. Po przeciwnej stronie od zera będę miała w tej samej odległości minus piątkę i tak dalej. Czyli te liczby będą w lewo tutaj e, malały, natomiast one będą się powiększały, jeśli chodzi o taką właśnie mm, wartość bez tych minusów, wartość bezwzględną. Zróbmy sobie e, drugą tą oś, która wygląda tak. E, mamy tutaj nie wiadomo co, tutaj jest kropeczka, później jest raz, dwa, trzy, jest minus dwadzieścia osiem, następnie jest znowu kropeczka, czyli jest punkt, później jest kolejny punkt, minus dwadzieścia trzy, później jest minus dwadzieścia dwa, ja napiszę na górze, żeby ono się nam nie poplątało i tutaj mamy kolejną współrzędną, której nie znamy. No dobra, minus dwadzieścia osiem, minus dwadzieścia trzy. No bo to wszystko rośnie. Wszystko, co ma tutaj zwrot, strzałeczka jest w prawą stronę, będą to liczby rosły, czyli minus dwadzieścia osiem. Sprawdźmy, czy uda się tak zrobić, żeby było o jeden cały czas. Minus dwadzieścia osiem, minus dwadzieścia siedem, minus dwadzieścia sześć, minus dwadzieścia pięć, minus dwadzieścia cztery, minus dwadzieścia trzy. Da się. Więc yy, ten punkt będzie miał wartość minus dwadzieścia siedem, minus dwadzieścia sześć, minus dwadzieścia pięć, to będzie kolejna współrzędna. Minus dwadzieścia cztery, minus dwadzieścia trzy, minus dwadzieścia dwa, minus dwadzieścia jeden, minus dwadzieścia. I jeszcze co tutaj będzie dalej? W tą stronę liczby maleją. Minus dwadzieścia osiem, minus dwadzieścia dziewięć, minus trzydzieści, minus trzydzieści jeden będzie w tym pierwszym punkcie. Yy, zadanie czwarte robimy podobnie.
Natomiast y, odległość pomiędzy, jakby jednostka się tylko zmienia, bo odległość będzie inna. Natomiast zasada jest taka sama. Patrzcie na to, na to odbicie lustrzane. Z prawej strony zera mam tylko liczby dodatnie, z lewej strony zera mam tylko liczby ujemne. Zadanie piąte to jest porównywanie temperatur, coś, coś co właściwie już robiliśmy. Zadanie szóste. Na osi liczbowej zaznacz na czerwono pięć liczb większych od minus trójki, a na niebiesko pięć liczb mniejszych od minus dwójki. Mniejsze od minus dwójki oznacza, że na przykład jest mi e, zimniej niż dwa stopnie na minusie, czyli jest, jest bardziej mroźnie niż dwa, minus dwa stopnie Celsjusza. Jak jest bardziej mroźnie, to jest na przykład minus trzy stopnie Celsjusza, albo minus cztery stopnie Celsjusza, albo minus pięć stopni Celsjusza. Natomiast liczby większe od minus trzy, czyli jest nam cieplej niż minus trzy stopnie Celsjusza. Może być minus dwa stopnie Celsjusza, może być minus jeden stopień Celsjusza, zero stopni Celsjusza, jeden stopień Celsjusza, dwa i tak dalej, aż w górę. Narysowałam sobie taką grę, króciutką. Start. I mam przejść aż do mety przez trzydzieści sześć pól. Zupełnie przypadkowo mi tak wyszło. No i teraz używając kostki, normalnie gralibyśmy sobie w taki sposób, że rzucamy kostką i na przykład wypada szóstka. Jeśli wypada szóstka, oczywiście przeskakuję sobie tutaj od początku sześć pól do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj stałabym, na tym miejscu. No dobra, i rzucam sobie kolejny raz kostką, powiedzmy wypada czwórka. Więc skaczę kolejne cztery punkty do przodu. Raz, dwa, trzy i cztery. I już jestem w dziesiątce. No dobra, ale co jest wtedy, kiedy ja mam magiczną kostkę, która ma też wartości ujemne? Ma minus jedynkę, ma minus trójkę i ma minus piątkę. Wtedy powiedzmy, że ja muszę się cofnąć. O tyle kroków właśnie muszę się cofnąć. Mm, dobra, mam kolejny kolor. Więc teraz, jeśli ja bym wylosowała taką minus jedyneczkę, a stałabym na polu dziesięć, to co by się stało? Ja oczywiście musiałabym się wrócić... Oj, nie piszę ten długopis, ten flamaster. Wrócić do dziewiątki. No dobra, i dalej losuję i na przykład mam minus trójkę. Co muszę zrobić, jeśli jestem na dziewiątce i muszę się cofnąć o trzy kroki, bo mam minus trójkę. Z powrotem raz, dwa, trzy. Jestem już w szóstce. Dobra, losuję sobie dalej. Wyszła mi czwóreczka. Tym razem idę cztery kroki do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Więc ile to jest sześć plus cztery? dziesięć. Następnie Losuję, mam szóstkę. dziesięć plus sześć, szesnaście. Co będzie dalej? Dwójkę. szesnaście plus dwa, osiemnaście. Nie chcę się wylosować ujemne. Minus trzy, o, osiemnaście i teraz minus trzy. Czyli muszę się cofnąć do osiemnaście, cofnąć się do piętnastki. Dla nas liczba ujemna to jest tak naprawdę właśnie cofnięcie się na przykład w takiej grze. A co by było wtedy, gdybym rzucała na przykład dwiema kostkami? I teraz tak, zaczynam sobie e, taką grę. Zaczynam znowu od zera, nie patrzcie już na te moje bazgroły, które są narysowane. I bym wylos- wyrzuciła e, tu czwóreczkę powiedzmy i tutaj dwójkę. Co musiałabym zrobić? Zaczynam znowu od, e, na starcie. Dwójka i czwórka. Musiałabym się przesunąć oczywiście o sześć pól do przodu. To jest dla Was raczej proste. Dwa, dwa plus cztery, czyli idziemy sześć pól do przodu. Gdybym miała tutaj e, szóstkę, a tutaj jed-, minus jedynkę. No i proszę zobaczyć, wchodzimy teraz w dodawanie. Szóstka i muszę do tego dodać drugi pionek, czyli dru-, drugą wartość kostki, czyli minus jedynkę. Co muszę zrobić? Jeśli ja pójdę do przodu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a później muszę się cofnąć jeszcze o jeden krok, no to tak naprawdę to jest pięć. Mam nadzieję, że ten etap rozumiecie. sześć pól do przodu, ale jedno do tyłu, więc tak naprawdę muszę przejść do przodu o pięć pól. Dobra. A tutaj wylosowałam sobie minus piątkę, a tutaj minus jedynkę. No to co wtedy? Co ja muszę wtedy zrobić, jeśli mam minus piątkę i minus jedynkę? Minus mówi nam o tym, że musimy się cofnąć. Jeśli ja mam się cofnąć o jeden i jeszcze o pięć, to tak naprawdę, jeśli ja mam minus jedynkę, dodać minus piątkę, to łącznie muszę się cofnąć o sześć miejsc. Cofanie właśnie w grze takiej, w liczbach ujemnych oznaczamy przez minusa. A co będzie, jeśli ja mam dwójkę, a tutaj minus trójkę? Dwa i minus trójka. To co wtedy muszę zrobić? Czy będę na plusie, czy będę szła do przodu, czy będę szła do tyłu? Dwa dodać minus trójka. Mam dwie, dwie takie wartości. Idę do przodu dwa kroki, raz, dwa, ale cofnę się o jeszcze trzy. Czyli tak naprawdę ja będę na minusie, bo będę musiała cofnąć się o jeden krok do tyłu.
Przejdźmy teraz sprytnie do zadania siódmego właśnie, gdzie musimy porównywać e, liczby minus piątkę i minus siódemkę. No i właśnie patrząc na temperaturę, minus piątka czy minus siódemka, patrzę cały czas w tym zadaniu, kiedy jest mi cieplej. Czy jeśli jest minus pięć stopni Celsjusza, czy jest, jeśli jest minus siedem stopni Celsjusza. Albo kiedy jest lepiej, kiedy gram w grę, zależy mi na tym, żeby dojść do mety i kiedy rzucę, wyrzucę na kostce minus piątkę czy minus siódemkę, czyli jeśli się cofnę o pięć kroków, czy jeśli się cofnę o siedem. No lepiej jest, kiedy cofnę się o pięć kroków, bo nie będę aż tak bardzo na minusie. Lub wolę pięć stopni na mro- mrozu niż siedem stopni mrozu, bo wtedy jest mi bardziej zimno. I wtedy zapisuję, że minus piątka jest większa od minus siódemki. Ja to zapiszę tutaj na kartce, że minus piątka jest większa od minus siódemki. Teraz mam minus cztery i zero. No właśnie, to jak jest lepiej? Jeśli stoję w miejscu w grze, nie poruszam się do przodu, ale po prostu stoję w miejscu, czy muszę się cofnąć cztery kroki? Czy minus czwórka, czyli cztery kroki do tyłu, czy jest to zero? No lepiej jest, kiedy się nie ruszam w ogóle, więc większe jest zero. Lepiej, cieplej jest, kiedy jest zero stopni Celsjusza, niż na minusie temperatura. Kolejne, minus siedemdziesiąt czy minus pięćdziesiąt na przykład. Ostatni już przykład. Minus siedemdziesiąt i minus pięćdziesiąt. Minus siedemdziesiąt na przykład kroków do tyłu, czy minus pięćdziesiąt. Kiedy będę bliżej celu? No kiedy zrobię minus pięćdziesiąt kroków. Cofnę się bardzo dużo, ale nie jest to aż tyle, nie jest to aż siedemdziesiąt kroków. Więc minus pięćdziesiąt będzie większa. Minus siedemdziesiąt i minus pięćdziesiąt. Minus pięćdziesiąt jest, jest y, liczbą większą. Większą, bo jest mniej na minusie. Minus dwunastka i dwunastka. Jeszcze jeden taki przykład, bo jest ym, no, najciekawszy w sumie z tych. Minus dwanaście i dwanaście. Czy lepiej jest, jak cofnę się dwanaście kroków do tyłu? Czy pójdę do przodu dwanaście kroków w takiej grze? Kiedy mam większe szanse, żeby pójść y, do mety? Stoję powiedzmy na czternastce. Tutaj stoję. Lepiej jest, kiedy pójdę dwanaście kroków do przodu, czy pójdę dwanaście kroków do tyłu? Kiedy będę bliżej mety? Oczywiście, że dwanaście na plusie, czyli dwanaście jest liczbą większą niż minus dwanaście. Minus dwanaście jest mniejsze od dwunastki. Yy, jeśli chodzi o zadanie ósme, spośród liczb, podane są liczby, wypisz liczby większe od minus dziesięciu. Większe, co oznacza, że ktoś na przykład w grze będzie w lepszej sytuacji niż minus dziesięć. Czyli minus dziewięć już jest lepiej, minus osiem już jest lepiej, minus siedem, minus sześć, minus pięć, minus cztery, minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa, trzy, cztery i cokolwiek, co jest na plusie. Natomiast mniejsze od minus sześciu, czyli ktoś jest w gorszej sytuacji niż ty na przykład, które wyrzuci, który wyrzuciłeś minus szóstkę, czyli ty musisz się cofnąć minus sześć, ale ktoś musi jeszcze bardziej, jeszcze, jeszcze dalej musi się cofnąć, czyli minus siedem, minus osiem, minus dziewięć, minus dziesięć, minus jedenaście, aż tak w nieskończoność. Liczba mniejsza od minus sześciu, czyli jest bardziej, na przykład na, na termometrze musi być jeszcze temperatura to niższa, która jest bardziej oddalona właśnie od zera. Zadanie dziewiąte. W tabelce podano temperatury zamarzania niektórych cieczy. Podkreśl nazwy cieczy, które będą zamarznięte w temperaturze minus siedem stopni Celsjusza. Minus siedem stopni Celsjusza. No woda to na pewno by zamarzła, bo woda, jeśli już jest zero stopni, ona już zaczyna zamarzać. Więc każda temperatura niższa niż zero stopni dla wody będzie już temperaturą, yy, będzie już temperaturą, w której woda zmieni stan na stan stały, czyli na, yy, na lód. No dobra, co my tutaj mamy? Które ciecze będą jeszcze zamarznięte oprócz tej wody? No bo to, co powiedziałam, zero stopni Celsjusza mamy wodę, natomiast rtęć. Rtęć potrzebuje temperatury bardzo niskiej, bo zamarza, jeśli jest minus trzydzieści dziewięć stopni Celsjusza. Wcześniej nie zamarza, może być, jeśli jest chociaż trochę cieplej, rtęć nie będzie zamarznięta, więc no nie. Gliceryna, znowu przeciwnie. Gliceryna, żeby zamarzła, potrzebuje osiemnastu stopni Celsjusza, więc każda temperatura niższa niż osiemnaście stopni Celsjusza będzie dla gliceryny już temperaturą, w której zamarza ona sama. Spirytus. Spirytus natomiast zamarza w, w temperaturze minus sto czternaście stopni Celsjusza, czyli jeśli mamy minus czterdzieści stopni, to tak czy tak spirytus nie zamarznie. Yy, I terpentyna. Nie wiem, co to jest terpentyna. Powinnam pewnie wiedzieć. Sprawdzę sobie za chwilę. W temperaturze minus dziesięć stopni Celsjusza, Celsjusza ona zamarza, czyli jeśli jest chociaż trochę cieplej, nie będzie ona miała, nie będzie ona zamarznięta. Przykład B. Podaj przykład temperatury, w którym będą zamarznięte wszystkie ciecze wymienione w tabelce. Czyli musi być zimniej niż najbardziej taka wymagająca ciecz. No, która ciecz zamarza w najniższej temperaturze? No jest to spirytus, więc my musimy podać temperaturę, która jest jeszcze niższa, czyli jest jeszcze zimniej niż nawet potrzebuje do zamarznięcia spirytus. C. Czy termometrem rtęciowym można zmierzyć temperaturę minus trzydzieści cztery stopnie Celsjusza? Rtęć jest minus trzydzieści dziewięć, czyli ona nie będzie zamarznięta, czyli tak, można zmierzyć zdecydowanie, dlatego że będzie, rtęć będzie rosła, czyli będzie miała stan e, skupienia e, ciekły, nie będzie on stały, więc w minus trzydzieści cztery będzie w stanie się poruszać i będzie można zmierzyć. Natomiast nie dałoby się zmierzyć temperatury, która jest poniżej trzydziestu dziewięciu stopni, bo ona po prostu nagle zamarznie i tyle, nie będzie w sta-, nie będziemy w stanie nic z tym zrobić. Zadanie dziesiąte. W tabeli podano średnie miesięczne temperatury odnotowane pewnego roku w Zakopanem i w Szklarskiej Porębie w sezonie jesienno-zimowym. I mamy podane z Zakopanem ile jest, było stopni, a ile było w Szklarskiej Porębie. Wypisz miesiące, w których średnia temperatura w Zakopanem była niższa niż w Szklarskiej Porębie. Pamiętacie, jak się liczy średnią ocen? Dodajemy wszystko i dzielimy przez ilość ocen. Dokładnie tak samo tutaj. Jeśli em, średnia temperatura w Zakopanem i średnia temperatura w Szklarskiej Porębie. Musimy dodać wszystkie wartości, co jeszcze nie jest łatwe, dlatego że dodawanie tak naprawdę jest dopiero na następnej stronie. Aczkolwiek ja już pokazywałam Wam, jak dodawać. I może intuicyjnie, właśnie poprzez na przykład taką grę, gdzie, doda- gdzie idziecie trochę do przodu, trochę do tyłu, uda Wam się policzyć, ile w sumie ma, e, ile w sumie to jest pięć i pół, dodać dwa i osiem, e, dodać minus trzy i dwie dziesiąte, dodać minus jedenaście i jedna dziesiąta, minus siedem i dwie dziesiąte, minus cztery i cztery dziesiąte, a następnie podzielić to przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ponieważ mamy siedem wypisanych miesięcy. I to samo w Szklarskiej Porębie. Nie będę tego robiła, bo będziemy to robić dopiero po kolejnych lekcjach, ale jestem pewna, że kilkoro, kilku, kilka, nie wiem, z Was, kilkoro z Was yy, będzie potrafiło już coś takiego zrobić. Jaka była najniższa średnia temperatura w Zakopanem? Najniższa, czyli najzimniej. Musimy to po prostu odczytać. I w których miesiącach średnia temperatura w Szklarskiej Porębie była wyższa niż minus trzy stopnie Celsjusza? Czyli wyższa, czyli było cieplej niż minus trzy stopnie Celsjusza. Zadanie jedenaste i dwunaste to jest to, co już mówiłam tutaj, czyli liczby przeciwne. Liczbą przeciwną w zadaniu dwunastym do piątki będzie oczywiście minus piątka, czyli dla piątki będzie to minus piątka, czyli liczba, która jest tylko z przeciwnym znakiem. Dla minus czwórki, co będzie po drugiej stronie zera? Oczywiście będzie to czwórka. Kolejną liczbą siedemnaście, liczbą przeciwną do siedemnastki będzie liczba, która będzie po drugiej stronie zera o siedemnaście miejsc, czyli minus siedemnastka. Zwróćcie uwagę, że wystarczy zmienić znak. Jeśli nie było minusa, to dodaję minusa, jeśli był minus, to go usuwam. E, zadanie jedenaste to jest po prostu właśnie zaznaczenie na przykład na kolorowo e, czterech takich par, jak ja zaznaczyłam. Jedynka minus jedynka, dwójka minus dwójka, trójka minus trójka, czwórka i minus czwórka, piątka i minus piątka. Liczby przeciwne. E, proszę jeszcze, aby każdy z Was spróbował zrobić zadanie pierwsze.
Właśnie korzystając z tego, co pokazywałam na tej grze, czyli na tym, że idę do przodu albo do tyłu, czyli jeśli wylosuję sobie na dwóch kostkach y, szóstkę i minus dwójkę, to tak naprawdę ile mam pójść do przodu czy do tyłu? No do przodu, bo tutaj mam sześć plus minus dwa, czyli sześć kroków do przodu, dwa do tyłu, to będę tak czy tak, cztery na plusie. Spróbujcie to oszacować. Następnym razem ja rozwiążę te zadania, ale pomimo wszystko chciałabym, żebyście yy, tak samodzielnie, porządnie spróbowali sobie to zrobić. Dobrego dnia i do zobaczenia w następnym tygodniu.